W jaki sposób zarabiać na giełdzie Binance? Czym jest opcja Lanchpool i w jaki sposób farmić tokeny, aby otrzymywać fan tokeny Juventusu i Barcelony? Cześć, z tej strony Maciej, witam serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie z serii Kryptowaluty bez tajemnic. Jeżeli na kanale jesteś pierwszy raz, koniecznie zostaw subskrypcję, a jeżeli te wideo będzie dla Ciebie wartościowe, koniecznie zostaw łapkę w górę. Przypominam, że wszystko, co mówię w tym filmie, to nie jest porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Binance dodaje do Lanchpool fan tokeny, a więc duża współpraca z projektem Chiliz. Mamy tu fan token Juventusu i fan token PSG i dzisiaj opowiemy sobie, w jaki sposób tutaj otrzymywać te nagrody. Jeżeli jesteś zainteresowany, zostań ze mną i lecimy z tematem. Dzisiaj mamy bardzo wiele możliwości zarabiania na kryptowalutach, które już mamy, które trzymamy w portfelu czy na giełdach. Oczywiście mamy tutaj klasyczne opcje takie jak stake, mamy opcję stakeowania na giełdach, mamy opcję stakeowania bezpośrednio na ledgerze, mamy możliwość właśnie dodawania płynności, to jest bardzo popularne, jeżeli chodzi właśnie o projekty DeFi'owe. No i Binance również daje kilka możliwości właśnie zarabiania na Binance, na właśnie tokenach, które już mamy na giełdzie. Jedną z takich opcji, opcją, która weszła niedawno, ale korzystamy już z niej od jakiegoś czasu, jest właśnie opcja Lanchpool, czyli możliwość tutaj farmienia właśnie naszych tokenów po to, żeby otrzymywać nowe tokeny. Od wczoraj mamy tutaj dodaną możliwość właśnie otrzymywania fan tokenów Juventusu i fan tokenów PSG. Cieszy mnie to bardzo, dlatego że tak jak wiecie, jestem bardzo mocno zaangażowany w projekt Chiliz i Socios i ta współpraca z Binance'em jest to naprawdę duży krok i mnie to cieszy bardzo, bardzo mocno. Dobra, zobaczmy sobie na początku, przejdźmy sobie do tego ogłoszenia na Binance'ie. Zobaczmy, w jaki sposób to wszystko będzie się odbywać i jakie są tutaj statystyki. Oczywiście, jeżeli chodzi o fan tokeny, to nie są to rzeczy nowe, fan tokeny już są na rynku jakiś czas. Jeżeli interesujesz się projektem Chiliz i Socios i chciałbyś się dowiedzieć, czym są fan tokeny, to zapraszam Cię na mój kanał, tam masz filmy o Chiliz, o Socios, o fan tokenach, o aplikacji, o giełdzie Chiliz.net i o całym tym ekosystemie. Natomiast jeżeli chodzi o fan tokeny, to fan tokeny są czymś, co już jest dostępne na rynku, a więc można tym handlować na giełdzie Chiliz.net i do sprawdzania cen fan tokenów polecam stronę fanmarketcap.com. Tutaj macie wszystkie ceny. No i skupmy się na tych dwóch właśnie fan tokenach, które są dostępne właśnie na Binance w opcji Lanchpool, a więc token PSG, obecnie cena 12 dolarów, 3,85% w ciągu 24 godzin, ponad 15% w ciągu 7 dni, market cap na poziomie 15 milionów dolarów. I jeżeli popatrzymy sobie na Juventus, 10,98 dolara, 24 godziny to jest wzrost na poziomie 3,95% i 7 dni ponad 40%, market cap na poziomie 14 milionów dolarów. Jeżeli chodzi o tokeny w obiegu, no to jeżeli chodzi o token Juventusu, jest to 1 288 000, jeżeli chodzi o token PSG, to jest 1 315 000, natomiast jeżeli chodzi o total supply tych tokenów, to jest ono na poziomie 20 milionów. Wracamy sobie do Binance'a, zobaczmy, w jaki sposób to wszystko się odbywa i ile będzie można tutaj tych tokenów uzyskać. Jeżeli chodzi o Launchpool na Juventusie, to tak jak tutaj już mówiłem, jeżeli chodzi o token supply, total token supply to jest 20 milionów. Jeżeli chodzi o Launchpool, który został wrzucony na Binance, zostały tutaj wrzucone 210 tysięcy tokenów, co stanowi 1% właśnie całości. I jeżeli chodzi o liczbę tokenów w obiegu, to jest to, o czym już mówiliśmy, to mamy dzisiaj 1 315 000, co stanowi 6,58 całości. Jeżeli chodzi o staking, nie ma tutaj limitów, a więc można zaczynać od małych kwot, zaraz to pokażemy. Nie ma tu również KYC, co myślę, że wiele bardzo osób ucieszy. Jeżeli chodzi o token PSG, również total supply na poziomie 20 milionów. Jeżeli chodzi o tokeny wrzucone na Launchpool, jest to 179 tysięcy, co stanowi 0,9% całości. I jeżeli chodzi o liczbę tokenów w obiegu, to jest 1 288 000, co stanowi 6,44%. I teraz tak, popatrzmy sobie, jak te pule będą rozdzielane, jak będą rozdzielane nagrody. Zacznijmy od Juventusu, a więc jeżeli chodzi o farmienie tutaj właśnie tych tokenów, to można to robić poprzez stakeowanie BNB, Binance Coina, CHZ, a więc Chiliz i BUSD, a więc stablecoina należącego do Binance'a. I tak jak widzicie, te pule zostały podzielone procentowo, a więc największe nagrody trafią dla osób, które będą właśnie stakeowały BNB po to, żeby dostać właśnie fan token Juventusu i tu będzie 147 tysięcy, a więc 70% nagród. Drugie miejsce Chiliz, a więc 42 tysiące, co stanowi 20%. I trzecie miejsce właśnie za tutaj stakeowanie BUSD i dzięki temu będziemy farmić tokeny Juventusu i jest to 10%. I jeżeli chodzi o PSG, ten rozkład jest bardzo, bardzo podobny, a więc pierwszy wniosek, który możemy tutaj wyciągnąć, najbardziej opłaca się właśnie mieć tokeny BNB, właśnie tutaj wrzucić je właśnie na Launchpoola i tutaj farmić właśnie tokeny Juventusu poprzez właśnie stakeowanie tokenów BNB czy tokeny PSG. Jeżeli chodzi o nagrody, no to one będą rozdzielane tutaj, tak jak widzicie, w trzech etapach. Całość ruszyła 15, a więc dzisiaj i wszystko potrwa do 13 stycznia roku 2021, a więc około 30 dni. No i mamy tutaj rozpisane właśnie, podzielone na trzy terminy, tak jak te nagrody będą dystrybuowane. Mamy podane, ile ogólnie tokenów trafi, ile dokładnie tokenów trafi właśnie w puli z BNB, ile to tokenów trafi dokładnie w puli z BUSD i ile tokenów trafi w puli z Chiliz, a więc wszystko to jest bardzo ładnie rozpisane. Zanim jeszcze przejdziemy do tego, w jaki sposób pokazać, w jaki sposób technicznie to zrobić, To może powiem, dlaczego warto w ogóle to robić. Tak jak wiecie, ja jestem osobą, która bardzo mocno stawia na kopanie kryptowalut i większość mojego portfela pracuje. Krótko mówiąc, staram się stawiać na te projekty, które zarabiają na mnie pasywnie. Mam tokeny giełdowe, takie jak Cro na giełdzie Crypto.com, które codziennie na mnie zarabia. Mam token BNB, a więc token należący do giełdy Binance Coin i również tutaj zarabiam i właśnie między innymi na tej opcji Lanchpool. Mam również masternody, mam klasyczny stake. Natomiast tak jak wiecie, ja uważam, że warto w swoim portfelu mieć przynajmniej jeden czy dwa tokeny giełdowe, jeżeli giełda fajnie się rozwija. Binance na pewno jest taką giełdą, która rozwija się dość mocno i samo to, że posiadacie właśnie Binance Coina, pozwoli Wam tutaj w sposób pasywny zarabiać na różnego rodzaju opcjach, między innymi na Launchpoolu. A więc nie tylko na wzroście ceny, ale również na tych opcjach pasywnego zarabiania, które daje dzisiaj Binance. I oczywiście nawet jeżeli cena tego tokenu gdzieś tam spadnie, no to mamy możliwość tutaj odrobienia tego właśnie na tych możliwościach. Dodatkowo dla mnie takim dodatkowym bodźcem jest to, że właśnie tutaj mamy możliwość farmienia właśnie tych tokenów, fan tokenów, które ja i tak kupuję, i tak kupuję Chiliz, i tak wspieram Chiliz, a więc dodatkowo dzięki moim tokenom właśnie BNB mogę tutaj zarabiać właśnie fan tokeny, a więc rzeczy związane z projektem Chiliz. Jeżeli nie macie jeszcze żadnego projektu, który pracuje na Was pasywnie, wejdźcie na mój kanał, tam macie naprawdę bardzo dużo możliwości. Dobra, w jaki sposób rozegrać to od strony technicznej? A więc klikacie sobie na Binance, tutaj macie taką zakładkę i musicie kliknąć sobie tutaj na tą rakietę, na tą opcję Launchpad. Przeniesie Was tutaj oczywiście na stronie Launchpad, klikacie sobie Lanchpool, właściwie jak będziecie mieli all, to też Wam pokażę, bo obecnie nie ma żadnych innych. No i tak jak widzicie, mamy tutaj fan tokeny PSG, mamy fan tokeny Juventusu i mamy stake do każdej z tych par, a więc jest fan token właśnie PSG do BUSD, jest do Chiliz, jest do BNB i fan token Juventusu jest tak samo, jest do BUSD, do Chiliz i jest do BNB. Ja oczywiście wybieram sobie fan token Juventusu, dlatego że ja oprócz tego, że inwestuję w fan tokeny, to sam prywatnie jestem kibicem Juventusu i oczywiście wybieram tą opcję, która ma dać najwięcej, a więc opcję stake do BNB. Klikamy sobie tutaj stake now. Ja już oczywiście zrobiłem to wcześniej. Jak widzicie, ja miałem wolne 9,71 i jeżeli będziecie mieli wolne BNB, klikacie sobie tutaj stake i zatwierdzacie i potem, jeżeli Wam zatwierdzi, to będziecie mieli BNB staked, to znaczy, że Wasze BNB zostały dodane do farmingu, zostały dodane do tej puli. Jak widzicie, całość bardzo prosta, na bieżąco będziemy pokazywać te wyniki. Jeżeli będą problemy, piszcie na grupie Edukacja, na którą Was serdecznie zapraszam, albo piszcie bezpośrednio pod tym filmem, również będę starał się odpowiedzieć. Słuchajcie, podsumowując, moim zdaniem rynek fantokenów jest to rynek, który rozwija się niesamowicie, tak jak mówię, zerknijcie na mój kanał, obejrzyjcie.
Współpraca Chiliz, FanTokenów i Binance'a to jest również bardzo duża rzecz, nie tylko również dla Chiliz, ale również dla Binance'a, który wprowadza do swojej giełdy nowy rynek, rynek dynamiczny, rynek, który naprawdę w roku 2021 czy 2022 ma niesamowite szanse rozwoju. Natomiast sama opcja Binance Launchpad jest dla nas opcją po prostu pasywnego zarabiania, czy to na BNB, czy to właśnie na Chiliz w tym przypadku i dzięki temu możemy po prostu mnożyć nasze kryptowaluty. Czy jest to bezpieczne? Pamiętajcie, że zazwyczaj trzymanie kryptowalut na giełdach nigdy nie jest do końca bezpieczne, natomiast Binance jest to jedna z lepszych giełd, jedna z najlepszych giełd na świecie, dlatego tutaj gdzieś tam moje zaufanie jest, natomiast ja również większe środki trzymam na swoim portfelu. Słuchajcie, mam nadzieję, że ta opcja Wam się podoba, połączenie Chiliz, FanTokenów, Binance'a. Jeżeli wideo było interesujące, zostaw łapkę w górę, a my słyszymy się już w kolejnym wideo. Dzięki za uwagę, hej!